Siemanko i zapraszam na kolejny teścik. Dziś sobie przetestujemy fontannę. Fontanna Elbrus od Triplexa Prime Fireworks. No z tego co widziałem na testach, to taki Prime z tego nie jest. No niezbyt dobrze to po prostu wypada, ale wiadomo, fontanna fontannie nierówna. Także nie zapeszajmy, oby było spoko. Zobaczymy. Zaraz przejdziemy do jakości wykonania, bo tutaj też mam duże zastrzeżenia, zresztą sami to zobaczycie. Tu jeszcze Wam pokażę. Oczywiście to ja przez przypadek to podarłem, ponieważ to jeszcze było w takiej, widzicie, folii. Ale dobra, lecimy z informacjami, jakie tutaj znajdziemy. Jest to TXF 451, fontanna jest to klasa pierwsza. Instrukcja w języku polskim oczywiście się tutaj znajduje. Minimalna bezpieczna odległość to przynajmniej 8 metrów. Tu macie strzałeczkę góra, żeby to tak postawić, a nie w ten sposób. Także pamiętajcie o tym. Czytajcie zawsze instrukcję, tak? Sprzedaż wyłącznie dla osób powyżej 18 roku życia, no i zakaz używania przez osoby będące pod wpływem alkoholu. Producent Triplex. Jest to produkcja chińska. No i właśnie nasze efekty jeszcze tutaj mamy, czyli tak. Złote iskry z białymi perełkami. No czyli widzicie, no nie ma tu nic specjalnego. No zresztą to jest klasa F1, także czego tutaj w sumie oczekiwać. Złote iskierki z białymi perełkami, dolot do 2 metrów, NEC to 12 gram, no i czas trwania plus minus 15 sekund, czyli również krótko. Uwaga, ikonka niebezpieczeństwa rozrzutu także tutaj jest, certyfikat także, numer partii tutaj macie. No i tu jeszcze możecie sobie zobaczyć po zeskanowaniu, jak nasz efekt się prezentuje. No i chyba z informacji to by było na tyle, a teraz przechodzimy do jakości wykonania. No i właśnie. Patrzcie tu. <laughs> Jak to zobaczyłem, to po prostu no śmiech. <laughs> Nie wiem, no pierwszy raz coś takiego widzę, że tu mamy petardę, powiedzmy w cudzysłowie naszą, a tu mamy po prostu wszystko puste. No patrzcie to. Widzicie, jak to chodzi? No tu powinno być wokół tej petardki jakieś zabezpieczenie, tak? To powinno być czymś wypełnione. No tutaj nic nie ma. To jest po prostu tak puste. No widzicie sami, pusta przestrzeń, nic tutaj nie ma. No nie wiem, wykonanie <laughs> dla mnie jakieś śmieszne, dziwne, nieporozumienie też można powiedzieć. No dobra, no taka fontanna, tak? Równie dobrze mógłbym to wszystko wyrwać i tą samą petardkę odpalić bez tego, bez tej tuby, tak? No ale dobra, no. Jest jak jest.
Aczkolwiek no słabo to wygląda, tak? Taka pusta przestrzeń, no dziwne. Dobra, przechodzimy jeszcze tylko do naszego lądu. Jeżeli chodzi o długość, będą tu dwa palce, także w porządku. No do lądu nie ma co się przyczepić, naprawdę w porządku, dobrze osadzony. Grubościowo również, w dotyku też spoko, także do lądu nie ma co się przyczepić, tylko do tej pustej przestrzeni, co jest dla mnie dziwne, dziwnym wykonaniem. Dobra, z omówienia to by było na tyle. No i lecimy z testem. No na końcu miałem się po prostu zaśmiać, bo nie wiem, co to było <laughs> naprawdę. No. Tragedia, tragedia, nie kupujcie tego. Czas trwania niby 15 sekund, ale nie wiem, mi się wydawało, że to było mniej. Nie wiem, na końcu coś, myślałem, że jakiś crackling będzie, jakieś fajne zakończenie, ale jednak i tego nie było. Nie wiem, co to było, nie wiem, czy to nawet miało 2 metry. No według mnie, tak na teraz na szybko na pamięć, chyba najgorsza fontanna, jaką kiedykolwiek testowałem, także no tragedia, no nie polecam kompletnie. Kompletne dziadostwo, no ocena, no nie wiem, w ogóle mi się to nie podobało, także no 0 na 10. Taka moja ocena, nie polecam kompletnie. Mam nadzieję, że przyszłe testy będą lepsze, bo to, co dzisiaj było, to tragedia kompletna, 0 na 10. <laughs> Dzięki jeszcze raz za oglądanie i do następnego testu. Masakra.